Maria Libiszewska, psycholog, pedagog.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o epidemii, o pandemii, o tym, co nas spotkało w ciągu minionego roku, ale spróbujemy spojrzeć na to, co się wydarzyło pozytywnie. Co dobrego nam dał ten rok?
Wbrew pozorom kryzys. We wszystkich takich sytuacjach, kiedy przychodzi coś trudnego, po pierwsze dużo się o sobie dowiadujemy, po drugie dużo się uczymy i po trzecie też możemy zobaczyć, w jakim świecie żyjemy i zweryfikować też, czy to swoje wartości, marzenia, czy w ogóle miejsce, w jakim jesteśmy w życiu.
Jednym z wymiarów tej epidemii było zamknięcie w domach. Spróbujmy spojrzeć na to oczami tych zamkniętych domowników. Zacznijmy od dzieci. Zbliża się Dzień Dziecka.
Bardzo dużo się nauczyły technicznie, tak? Znaczy wszelkie formy zajęć zdalnych pokazały, że nasze dzieci są bardzo otrzaskane, jeśli chodzi o nowe technologie. Dosyć szybko się dostosowały do nowych warunków, przeniosły dużo, dużą część swojego dotychczasowego życia właśnie do świata online, co oczywiście ma swoje blaski i cienie, ale dzisiaj się skupiamy na blaskach, więc myślę, że bardzo dużo takich umiejętności technicznych, ale chyba nie to jest najważniejsze i nie o tym chciałabym mówić w pierwszej kolejności, bo myślę sobie, że takie największe skarby to to, że byliśmy razem w domu. W pewnym momencie pandemii najbardziej wyszukiwanymi rzeczami były filmy do oglądania wspólnego z dziećmi <laughs> na przykład, albo gry planszowe zaczęły być bardzo popularne. I myślę, że to jest, to jest bezcenne i prawdopodobnie tego byśmy bez pandemii nie mieli. Z drugiej strony myślę też, że dużo dzieci dowiedziało się na przykład dużo więcej o pracy swoich rodziców. Na czym ona polega, że czemu ty, mamo, jesteś ciągle na spotkaniach, <laughs> co ty robisz w tej pracy. I takim bardzo ciekawym zjawiskiem jest to, że wśród wielu moich znajomych i też nauczyciele często o tym mówią, że ich uczniowie wrócili do pasji, których by prawdopodobnie albo nie odkryli, albo nie mieliby czasu w takich zwykłych, zwykłych czasach. Czyli na przykład okazało się, że jest czas na jakieś prace plastyczne, na modelarstwo, na to, żeby porozmawiać na przykład z dziadkami o historii, <laughs> bo się nagle okazało, że dobrze do, do, do dziadków zadzwonić, jest więcej tego czasu. Ten kontakt też był potrzebny, żeby chociażby sprawdzić, jak tam zdrowie. No i okazało się, że wiele dzieciaków odkryło nowe jakieś swoje pasje czy zainteresowania w tym czasie, więc to myślę, że też jest bardzo cenne.
A co można powiedzieć rodzicom, którzy no, często są bardzo zmęczeni tym rokiem, bo to było właśnie łączenie roli pracownika, bo pracowaliśmy zdalnie z domów, ale też w pokojach mieliśmy dzieci, które się uczyły zdalnie, którym trzeba było pomagać. No i jeszcze trzeba było ugotować jakiś obiad. Było to wszystko dosyć trudne. Taki dzień naprawdę dawał popalić, spędzony właśnie w tych trzech rolach chociażby.
Ja bym powiedziała wszystkim rodzicom przede wszystkim to, że zasłużyli na dużą nagrodę <laughs> i żeby się potrafili docenić w ogóle też za ten rok, bo naprawdę każdy z nas Dokonały spektakularnego wysiłku. Właśnie czy to w łączeniu różnych ról, czy to w uczeniu się właśnie nowych, nowych rzeczy, czy nowego sposobu funkcjonowania, czy to w organizacji w ogóle dnia, tak żeby cała rodzina mogła swoje obowiązki wypełniać. I myślę sobie, że każdy z nas zasłużył na medal, na dużą nagrodę. To chciałabym powiedzieć w pierwszej kolejności.
Daliśmy radę, tak? Ale rodzice też muszą spojrzeć wstecz i szukać pozytywów, tak? W tym wszystkim.
To był taki rok weryfikacji, że wielu z nas zdało sobie sprawę z tego, co jest tak naprawdę w życiu dla nas najważniejsze. Czy my jesteśmy w takim miejscu w życiu, w jakim chcemy być? Czy naprawdę ten pęd, który był przed pandemią, to czy my chcemy do niego wracać? Czy y, naprawdę chcemy pracować po tyle godzin? Czy naprawdę potrzebujemy tylu dóbr materia- materialnych chociażby, tak? Jak sobie popatrzymy, za czym tęsknimy w ogóle, za czym tęskniliśmy w tym roku, to to jest bardzo dobra informacja o tym, jakie są nasze wartości.
Za czym tęskniliśmy?
No myślę, że przede wszystkim za obecnością innych ludzi, za spotkaniami towarzyskimi, za możliwością podróży, za takimi doświadczeniami jak uczestnictwo w kulturze. Bardzo dużo osób czeka na otwarcie teatrów, na koncerty, muzykę na żywo, czy chociażby na możliwość wyjścia z rodziną do kina, tak, i poczucia magii sali kinowej. I ja myślę, że, że kolejnym takim zadaniem, ale myślę, że bardzo miłym, jest stworzenie sobie takiej listy marzeń, czyli żeby sobie trochę spisać te rzeczy, za którymi tęskniliśmy w tym czasie, ale nie tylko spisać, bo to jest oczywiście za mało, tylko zaplanować sobie ich realizację.
My rozmawiamy teraz tak, jakbyśmy już żegnali epidemię, już w ogóle wszystko miało być pięknie, jeżeli chodzi o ten aspekt naszego życia, natomiast niektórzy twierdzą, że żegnamy trzecią falę, a przed nami czwarta. I jak rozumiem, takie pozytywne spojrzenie wstecz pozwoli nam się też lepiej przygotować na to, co nas czeka, a nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy.
Tak jest, ja myślę, że ten ostatni rok nauczył nas przede wszystkim tego, że przetrwaliśmy i tego, że naprawdę wiele jesteśmy w stanie znieść, tylko jeśli właśnie dbamy o siebie, dbamy o swoich bliskich i dbamy o to, co najważniejsze.
Jasne, czyli kolejne fale, jeżeli przyjdą, to my jesteśmy na nie lepiej przygotowani,
Myślę, że mamy całkiem niezłe deski surfingowe.
jesteśmy silniejsi. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i wszystkim nam życzę, żebyśmy nie zapomnieli właśnie tego czasu, tylko wyciągnęli z niego wnioski i realizowali pasję, marzenia i dbali o siebie i bliskich.